Buongiorno tutti!
Buongiorno belli miei! Dzisiaj przygotowujemy bardzo włoskie danie z lat siedemdziesiątych. Penne alla vodka.
Oglądajcie dalej. O, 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 o.
Buongiorno belli miei! Dzisiaj biorę tutaj władzę nad tym kanałem, ponieważ jest za dużo tutaj francuskowości.
Ej, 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 ej! Ty, ty tak samo jak twój przyjaciel Dawid Gaborio. Od razu zapraszam cię i ty musisz po prostu...
Prawie, prawie przyjaciel, almost.
No prawie. Przedstawiam wam Matteo Brunetti.
Buongiorno! <laughs>
I razem przygotujemy makaron, jak każdy Włoch, nie?
No a jak? Dzisiaj będą penne alla vodka.
Co potrzebujemy robić na początku?
No, potrzebujemy zrobić ten pyszny sosik, czyli...
Mhm. Makaron gotujemy na początku, czy nie?
Nie, makaron później.
Później.
Najpierw y, ważne się skupiać na sos, tak jak we Francji, le, le sos.
Sos. Mhm. La sos.
La sos. A, czyli to kobieta.
A co to za przepis w ogóle? Skąd to się wzięło?
A to jest przepis z lat siedemdziesiątych.
No.
E, makaron połączony z wódką, ale ta wódka, no wiadomo, tam lekko odparowuje, ale łączy te wszystkie składniki w takim romantycznym klimacie włoskim.
Mhm.
Ta szalotka się łączy z pomi...
Wódka włoska?
No to były lata siedemdziesiąte, no takie, wiesz, wyostrzone smaki bardzo.
Aha. Okej. Mam kroić? Jestem...
A pro, proszę bardzo.
Tak? Czyli e, mały... E...
Takie, takie fajne kawałki, nie?
Mhm, mhm.
O, no widzę, że umiesz kroić.
Troszeczkę, troszeczkę kroiłem w swoim życiu. I w tą stronę chcesz? Czy chcesz połówki?
Yy, nie, w taką podłużną, żeby tak trochę tłuszczu było, trochę mięsa. Yy, o, tak może być.
Cienkie? Może być?
Jest, jest super. Świetnie ci to idzie.
Matteo, o, o, opowiedz nam troszeczkę o tobie, bo ty jesteś e, z pochodzenia włoskie, czy jesteś stu procent Włoch?
<laughs> No ja jestem bardziej Włochem niż Polakiem, ale tata jest Włochem, mama jest Polką, ale całe życie żyłem we Włoszech.
Mhm. Aha. Co dalej mam robić?
Teraz bierzemy dużą patelnię, włączamy ogień i wrzucamy na to boczek.
Aha. To co? Topimy go po prostu, tak? I co, i od kiedy jesteś w Polsce teraz?
No w Polsce już tak um, około trzy i pół cztery lata.
Mhm, mhm.
Um, no i właśnie gotuję, uczę, pokazuję tą kulturę włoską, tą kuchnię włoską, nie dodawać tą śmietanę do carbonary. Szalotka.
Jak, jak ją kroję?
E, szekana.
Siekana.
Tak.
Okej.
Ja w międzyczasie mogę czosnek wziąć. Jeszcze pogniatany czosnek.
Pogniatany.
Uda mi się stąd rzucić.
No spróbuj.
Dwa punkty będą, czy trzy?
No jest.
A, a.
A szalotka w tym samym momencie też wyląduje?
Wrzucamy tę szalotkę od razu. Pięknie. I teraz czekamy, a nie, jeszcze oliwa z oliwek.
Troszeczkę?
Troszeczkę, żeby więcej tłuszczyku było.
Mhm.
To nie jest fit przepis.
Ale wiesz, włoskie przepisy są rzadko fit, nie?
O, jeszcze trochę.
Tak jak francuskie, nie?
No bo to pochodzi z biednej kuchni, nic nie wyrzucamy, czyli czy to boczek, nie odkrajamy tu już, wrzucamy wszystko, gotujemy wszystko razem i, i nie ma po co być fit.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, Matteo, ty z mamą rozmawiałeś po polsku? Się w ciągu trzy i pół roku tak się nauczyłeś mówić po polsku?
No, w ciągu trzy i pół roku się nauczyłem po polsku.
Ściemniasz. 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 Ja, ja w ogóle... Nie, ściemniasz, ściemniasz teraz, to jest niemożliwe, ale...
Moja mama mnie uczyła od małego polskiego i czasami też babcia z Polski przyjeżdżała do Rzymu, żeby...
Tak. Aha.
i rozmawiała po prostu ze mną po polsku.
I co, działasz na TikTocie? Na...
No, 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 no.
Kiedy odpaliłeś TikToka?
No w sensie TikToka od jakieś trzy lata, ale tak naprawdę miałem góry doły, a tak od roku to właśnie tworzę takie turbo szybkie przepisy.
Bo masz minutę na TikToku, nie? Coś takiego.
Nawet trzy, jeżeli chcesz, ale zazwyczaj zamykam przepisy w czterdzieści sekund.
I codziennie, codziennie po prostu jeden przepis dodajesz?
Nie, nie, to jest za dużo.
Nie?
To jest...
A ty montujesz, nagrywasz wszystko?
Wszystko ja robię.
Mhm.
Wszystko samouk.
Mhm, mhm. To co?
I...
To, to za chwilę to się spali, nie?
No to, jest, to są same smaki. Dodajemy teraz pomidorki.
Mhm. Dzisiaj używamy koktajlowy, bardziej słodkawy, ale można używać świeży zamiast puszki.
Tak. Ale dobrze, że wybrałeś koktajlowy, bo mamy też użycie wódki, czyli robimy koktajl. I jak prawdziwa babcia, ręka do pomidorków, rozmiażdżamy. Mamy ten kontakt ze składnikiem. Miałem czyste ręce.
Mam nadzieję.
E, kontakt ze składnikiem.
<laughs>
Wczuwamy się w ten, e, w ten składnik. Czy to pelati, czy to do sosu do pizzy, czy do makaronu. Po prostu nie jakieś tam blendery, czy dziwne, dziwne e, sprzęty nowoczesne.
Sprzęty.
Dzisiaj robimy prawdziwą, dawną kuchnię.
Czyli chcesz powiedzieć, że mama nie miała miksera.
I teraz bierzemy te pomidorki i wrzucamy na patelnię.
Ale ten prawdziwy przepis to są zawsze pomidory z puszki?
Wiadomo, jak dodajesz świeże, no to to nieco dłużej się będzie przygotowało, ale najczęściej to się dodaje właśnie pelati z puszki.
Mhm.
A to, co śmieszne, że pelati pomidory to znaczy łysy.
Okej. Łyse?
Łysy, czyli dodajesz łyse pomidory.
Łyse, nie wiedziałem. Okej. Czyli tak, mamy to zredukować teraz?
Mamy to leciutko zredukować.
Mhm.
Także wiesz, parę minut i za chwilę dodamy śmietankę. Śmietanka do patelni. Widzisz, nam nabiera taki fajny, różowy, lekko.
No ważne powiedzieć, że to jest śmietana trzydzieści procent, nie? Żeby ona się nie zważyła.
Tak. Moja mama zawsze mówiła: Matteo, zrób w końcu te penne alla vodka, to danie z lat siedemdziesiątych. A ja nie, nie chcę takich starych dań zrobić.
Po co jest tyle innych dań, które chciałbym pokazać i zawsze mnie cisnęła, już to ponad dwa lata tak mówi. W końcu mamo, będziesz zadowolona, że robimy Elżbieta.
A jak mama ma na imię? Cześć, Elu.
Dobra, wrzucamy też od razu wódkę teraz.
Wódkę i palimy? Podpalamy? Flambirujemy to?
Nie podpalamy.
Nie, nie podpalamy.
Nie, nie, nie.
Jak może wódkę specja-, e, e, specjalna wódka? Zito, pszenic...
Wódka.
Wódka.
Wódka po prostu.
Okej.
Dawaj.
I ile?
Całą.
Całą?
Całą.
Ja rozumiem, dlaczego przyjechałeś taksówkiem.
Całą wódkę mieszamy i jeszcze teraz bazylię dodajemy do tego.
Mhm. E, siekaną, porwaną?
Nie, nie, po prostu dwie takie kawałki całe, w całości, w całości.
W całości?
Tak, wrzucaj.
Okej.
Śmiało. Jeszcze jedno.
Jeszcze?
Jeszcze jedno.
Dwie główki.
A, teraz możemy zetrzeć il parmigiano.
Okej.
I to też jest bardzo ważne. W, w zależności jaki makaron robicie, to jest ważne, jak zetrzemy ser.
Mhm. Mhm.
Czasami jest cienkie, czasami grube, a czasami tak na pyłek.
Mhm.
Tu jest jeszcze jedna taka, co można, o właśnie to, to na pyłek, no to to jest idealne do carbonary, do cacio e pepe, takie sosy, gdzie trzeba taki kremik tworzyć.
Takie. Mhm. Mhm.
Widzę, że tu sosik już nabrał fajną konsystencję, fajny kolor.
Tensie, tak. Tak.
Teraz wyciągamy bazylię.
Wyciągamy bazylię, tak?
No już, już da, zrobiła swoją, swoją robotę.
Masz? To znaczy, że dajemy tylko, e, chcieliśmy tylko zdobywać taki delikatny podsmak właśnie bazylii.
Leciuteńki.
Mhm.
I teraz sosik no, jest prawie gotowy.
Wyłączamy.
Wyłączamy i dodajemy masło.
Dodajemy.
Dodajemy.
Tak, po prostu jeden duży kawałek, czy chcesz pokroić go?
Pokrój na pół, będzie łatwiej się, łatwiej się rozpuści.
Czyli e, nie ma kalorii właśnie w ten przepis, jak mówisz, tak? Nie ma.
Nie ma, nie ma, to jest bardzo fit. To jest naprawdę dla osób, które y, trenują, chcą się trzymać we formie.
Bardzo. Trenują. Mhm.
To, co ja zawsze mówię, y, nie ma czegoś takiego jak fit albo nie fit. Po prostu zjesz mniej. Mniejsza porcja.
Mhm.
Możesz to zjesz? Możesz.
Ale jak jest dobry, to ciężko zjeść mniej. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to smakuje teraz ten sos.
Mhm. Możemy przyprawić solą, pieprzem.
Mhm.
Woda się gotuje.
I teraz powiedz mi, rzucamy makaron, tak?
Tak.
Do dużej ilości wody.
Makaron musi tonąć. Musi zawsze być przykryty na maksa, ale nie, nie zawsze musi być dużo wody.
Co no? Mhm. Dlaczego?
Ponieważ makaron wydziela skrobię w wodzie.
Tak.
Jeżeli potem mamy zamiar używać tą wodę do sosu, na przykład do zagęszczenia, no to lepiej mieć mniejszą ilość wody, żeby ilość skrobia była wię- więc, większa.
Do zagęszczenia. Mhm, mhm.
Używamy potem tą wodę do, do sosu i lepiej się zagęści.
Okej. To znaczy, że mit trzy, trzy litry wody na, na pół kilograma makaronu albo na... Nie.
Nie, nie, nie. We Włoszech na oko gotujemy.
Na oko, ale al dente.
Al dente zawsze, no. Rozgotowany makaron to zabije was.
You know that is illegal in Italy.
Wrzucamy. Pasta la vista.
Nie dodajemy żadnego tłuszczu. Jeżeli gotujemy makaron al dente, to on się nie przyklei. I jeszcze jedna rada, żeby się nie przykleiło, trzeba wymieszać przy samym starcie.
Tak?
Tak.
Proszę bardzo.
Taką mało?
No, to żebyś długo mieszał.
Wtedy już ta pierwsza skrobia, która się wydziela na samym starcie, to już tworzy taką powłokę i w garku, i między makaronem.
Mhm.
Już teraz macie naprawdę bardzo małe prawdopodobieństwo, że ten makaron się sklei.
Makaron al dente ile gotujemy?
Zazwyczaj tak z jedna, dwie minuty mniej niż czas na opakowanie.
Paniu. Al dente mamy.
Al dente! Al dente to znaczy na ząb, czyli don.
Dent po francusku. Ząb. Dent.
Don?
Widzisz, bardzo dużo słowa e, e, francuskie są podobne do włoskie, albo na odwrót. To co, dajmy ser teraz, czy najpierw mieszamy?
Yy, mieszamy i potem ser.
I gotujemy to troszeczkę?
I to jest ważne, nie dodajemy od razu ser, kiedy makaron jest jeszcze wrzący, bo inaczej nam się rozważy.
Mhm. Klei. Rozważysz się.
Rozważy się. Czyli poczekamy troszeczkę, żeby się makaron wymieszał z sosem i wtedy...
Mhm.
Czekaj, jeszcze oddalę, bo niestety się ubrałem bardziej na biało.
Ale zobacz, hop, i już nic nie ma.
A widzisz, ty, ty masz, masz to wprawę na czarno. Ale ładnie.
I co? Pięknie tu pachnie, pięknie pachnie.
Pięknie. I teraz ty mieszasz, a ja sypię. To jest właśnie połączenie sił włosko-francusko-polskich. I teraz natka pietruszki.
Jakiś... Mhm.
I po prostu rękoma.
Powe...
Taka ręczna robota, żeby też takie większe kawałki trochę były, nie?
Mhm.
I to we Włoszech nazywamy mantykary.
Mantecare?
Mantykary.
Co to znaczy?
No kiedy właśnie ten sos się łączy razem e, z makaronem albo z, z, na przykład jak robimy risotto. I tak naprawdę też to podrzucanie ma całą swoją filozofię, ponieważ jak podrzucasz, to sos chłodzi się i lepiej się przylepia do makaronu, wraca pod spodem, się rozgrzewa i tak właśnie.
Mhm. To co? Już wydajemy?
Już wydajemy. Ja tutaj, o, przygotowałem taki piękny talerz.
O, niebieskie. A ja ci przygotowałem to.
Niebieskie.
Op. I co, mama jest, Elżbieta jest zadowolona teraz, nie?
Zadowolona.
Elu, w końcu to zrobił, nie? Musiał przyjechać do Żabojada, żeby to zrobić.
Tak, to na później.
Mhm. I co, i troszeczkę jeszcze parmezanu na górze?
Tak, jak najbardziej.
Mmm, lubię takie rzeczy.
Coś takiego. I do dekoracji. Tutaj listeczek w całości. O.
A kto jest łasuch? Widać po widelec, nie? <laughs> mm.
Mm.
Makaron al dente. Mamy słodycz, mamy mm. śmietanę, mamy tą wódeczkę. Faktycznie jest mniej wyczuwalna.
Tak.
Mm, fajny makaron. Na pewno to powtórzę.
No, ten boczusz też nadaje dużo aromatu.
Mm. Mhm.
Ten ser, po prostu fajnie zbalansowany makaron z lat siedemdziesiątych. Zróbcie to w domu.
Tak.
Wrzucajcie zdjęcia, oznaczcie Pascal, oznaczcie mnie.
Pamiętajcie, żeby zakomentować, dajcie subskrypcji, jak jeszcze tego nie zrobiliście, zajrzyjcie koniecznie na, na profil instagramowy właśnie Matteo. I cóż, życzymy wam bon appetito!
Buon appetito!
Bon appétit mes amis, à plus!
Ciao!
Ciao, bello, bella.
Bella. Ciao belli!
Ciao, belli. Więcej przepisów na pyszny makaron, kliknij tu. Mm.